Dzień dobry. Dzisiaj kilka wskazówek dotyczących filtrowania projektów na liście projektów. Czasami mamy tutaj bardzo dużo tych projektów i uciążliwym może jest wyszukiwanie tego, który jest nam potrzebny. Tu warto zwrócić uwagę na podręczną wyszukiwarkę, to znaczy jeżeli potrzebujemy znaleźć jakiś projekt, który na przykład rozpoczyna się od inwestycja, to od razu program przekierowuje mnie tutaj do wybranego projektu. Wciskając F3 mogę przechodzić do kolejnych nazw tego projektu. Natomiast bardzo przydatnym jest filtrowanie tą ikonką. To znaczy mogę tutaj wybrać atrybut, po którym będę filtrował. Na razie niech to będzie atrybut nazwa projektu i operator. Operator, jeżeli będzie równa się, czyli na przykład szukam projektu, który nazywa się inwestycja, dodaję taki filtr do warunków filtrowania i filtruję. To mam tylko ten jeden projekt wybrany. Wyłączam teraz filtrowanie. Jeszcze raz przejdę do okienka wprowadzania filtrów. Jeżeli dam równa się, ale inwestycja, napiszę albo w całości, albo chociaż fragment i dam gwiazdkę, to oznacza, że wszystkie projekty, które się zaczynają na inw i później mają coś dalej. Również tę gwiazdkę mogę dać na początku, wtedy nie będzie istotny początek, co jest przed tym projektem. Na przykład jeżeli mamy kopia inwestycja, no to też może się to wtedy przydać. Czyli filtruję. Tutaj są wszystkie te projekty. Tu mamy również operator bardzo podobny jak. Różnica jest taka, że operator równa się dokładnie wyszukuje, zwraca może uwagę na wielkość liter. Więc jeżeli szukam projektu ABC i wpiszę ABC z małych literek, dodam taki filtr, to nie znaleziono żadnego projektu. No jeszcze tak dla testu powiedzmy wpiszę to teraz z dużych, to faktycznie jest. Natomiast różnica z operatorem jak jest taka, że jak nie zwraca uwagi na wielkość liter. Czyli mogę wpisać coś tego typu, dodać taki filtr i również mam ABC. Następne filtry to operatory równy, większy, mniejszy, które są dosyć łatwe do zrozumienia, jeżeli filtrujemy sobie po atrybucie o wartości numerycznej. Natomiast jak rozumieć to, jeżeli filtrujemy po na przykład nazwie projektu, jeżeli jest to operator przykładowo większy, no wpiszę tutaj przykładowo, że inwestycja, czyli inw, niech będzie znów, dodaję taki warunek i filtruję. Tutaj generalnie chodzi o to, że program wyszukuje sobie tak naprawdę pierwszą literę i wszystkie projekty pokazuje, które mają tę pierwszą literę alfabetycznie większą od i, czyli inwestycja faktycznie. Dlaczego nie znaleziono tutaj samego i. No i dlaczego są właściwie na literkę i? No, chodzi generalnie o to, że jeżeli bym dał jeszcze raz większy, ale od i, nawet dajmy samo, bo tak jak mówię, jest to po pierwszej literce, dodaję wiersz, no to mam to samo. Ale jeżeli bym dodał tutaj faktycznie większy lub równy i jako litera alfabetycznie, to wtedy mam włącznie z i. No bo tu jest coś więcej niż i, można powiedzieć, więc to już nie jest samo i, tylko coś więcej, czyli atrybut, ten operator większy już nam inwestycja wtedy łapie. Możemy te operatory również łączyć, czyli jeżeli miałbym operator na przykład większy lub równy i, ale również tutaj bym chciał dać teraz operator mniejszy przykładowo od, no i weźmy od n załóżmy, czyli tutaj dam sobie n i będzie to łączone z i. Czyli oba te warunki, dodam taki wiersz, oba te warunki muszą być spełnione, filtruję, no i wtedy program mi obetnie to, co było mniejsze od n. Na co tu jeszcze można zwrócić uwagę? Jeżeli jakiś projekt ma przypisane atrybuty dodatkowe, to znaczy wezmę sobie tutaj przykładowo, pokaż kolumnę atrybutów i faktycznie opis tutaj niech będzie włączony, tak jak już właściwie to mam, czyli opis. Dodam do wybranego projektu właśnie taki opis projektu tutaj jako, dajmy, że to jest archiwum. To zwróćmy uwagę na to, że jest operator przykładowo różny. Jeżeli wybiorę operator, że opis tutaj ma być różny od archiwum. Dodam ten wiersz i będę filtrował. To program faktycznie nie pokaże mi tego projektu, który jest różny, który ma przypisany opis archiwum, ale też nie pokaże wszystkich innych, bo będzie chodziło tutaj o to, że filtrowanie działa tylko na projekty, które mają tę wartość przypisaną. Dlatego te, które nie miały wartości opisu przypisanej, to jakby z definicji są wtedy wyrzucane z takiego warunku filtrowania.